Dobry wieczór, jest mi bardzo miło Państwa powitać. Powitać na drugiej części inauguracji obchodów roku jubileuszowego. Proszę Państwa, 725 lat, no cóż, piękna okazja, żeby Państwa zaprosić na koncert noworoczny. Proszę Państwa, dla Państwa zaśpiewa pani Dorota Gibiec-Kurowska, sopran. Na skrzypcach zagra pan Piotr Sadowski z Towarzyszeniem Orkiestry imieniem Telemanna. Orkiestra imieniem Telemanna powstała w 1993 roku w Bielsku Białej. Współpracuje z muzykami i wokalistami w wielu krajach Europy. Koncertowali w Niemczech, we Francji, w Anglii, brali udział w wielu festiwalach muzycznych w całej Polsce. Orkiestra wystąpiła z Kają Danczowską na 17. Międzynarodowej Dekadzie Muzyki i w koncertach Viva Vivaldi w Cieszynie i w Bielsku Białej. Muzycy zainicjowali koncerty sylwestrowe w Teatrze imieniem Adama Mickiewicza w Cieszynie. Obecnie orkiestra koncertuje regularnie w Bielskim Centrum Kultury w Bielsku Białej oczywiście i w Teatrze Polskim w Bielsku. A dzisiaj specjalnie dla Państwa z tak uroczystej okazji zagra orkiestra Telemanna. Zapraszam muzyków.
Kiedy skrzypki grają, w taniec zapraszają, rytm czardasza przypomina dawne dni. Tej melodii tony płyną w tamte strony, gdzie miłości sen przyśniłeś ze mną ty. Minął szczęścia czas, kiedyś ze mną wraz. Zasłuchany w pieśń miłosną, patrzył w gwiezdną dal. Miłość krótko trwała, szybko pieśń przebrzmiała, pozostało wspomnień trochę, został żal. Nell'ombra sotto vedete qual paradiso toccar, sguardi che mandanza vete, qual paradiso toccar. Tutti mi dicono stella, la rosa dell'amor. Tutti mi dicono stella, stella di vivo splendor.
Dziękujemy. Zapraszam panią Dorotę.
Życzymy Zatorowi następnych 725 lat. Wspaniała rocznica, naprawdę. Starsza miejscowość niż Bielsko. Nie słyszałem, żeby... Co? Dorota? Aha. Dobra, zaśpiewamy wszyscy. Hej. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyje nam. Jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyje nam. Zator 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyje nam. Zator, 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 jeden i jeszcze raz. No niech żyje nam. 100 lat Zatorowi.
Dziękujemy ślicznie.
Bardzo. Nie umiem tak ładnie śpiewać. <laughs> Ale tu pani bardzo ładnie śpiewa. Nie? 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyje nam Zator, nam Zator. A jeszcze jeden i jeszcze raz. Jeszcze jeden, jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, lat niech żyje nam. Jeden i jeszcze raz. Niech żyje nam Zator. Jeszcze raz.
Dziękujemy ślicznie. Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, tak jak pani dyrektor wspomniała, pan burmistrz chciał być z Państwem, ale nie mógł być z racji innych obowiązków, innych spotkań. Prosił o przekazanie Państwu pozdrowień. I chciałbym przekazać kilka informacji związanych właśnie z tak pięknie odśpiewanym jubileuszem 725-lecia miasta i gminy Zator, ponieważ tak chcemy obchodzić tą piękną rocznicę. Jest to jeden z pierwszych koncertów, mieliśmy już poprzednio, inaugurujących obchody 725-lecia. Tych koncertów i wydarzeń będzie znacznie więcej. Zaplanowaliśmy w całym roku, ażeby były i koncerty plenerowe, i kameralne, będą wernisaże, będą plenery malarskie, będą również wystawy oczywiście, ale takim najważniejszym z naszego punktu widzenia elementem jest monografia miasta i gminy Zator. Jesteśmy na etapie finalnych prac pięcioletnich nad opracowaniem tego dokumentu. Przejrzeliśmy światowe archiwa, ponieważ o Zatorze i okolicach jest bardzo dużo w archiwach i nie wszystko się do tej pory udało zebrać, ale kończymy tę pracę i finał będzie w postaci monografii, która początkowo miała mieć 500 stron, a już wiemy, że to będzie co najmniej 700 stron dokumentów historycznych i opracowywana jest naprawdę przez wybitnych fachowców, profesorów, specjalistów w dziedzinie historii i archeologii również, ale również przyrody. To będzie monografia od pradziejów tej ziemi do 1939 roku.